Witam kolegów w kolejnym odcinku z serii Polski Technik Wynalazca. Tym razem omówimy sobie temat ładowania elektryków przy pomocy turbin wiatrowych, czyli mowa o kinetyce wiatru. Tutaj prezentuję tylko model poglądowy. Zresztą został opatentowany w USA. Było wiele udanych projektów tego typu, ale nie dokładnie z takimi systemami jak na ilustracji. To jest lekkie nadużycie, bo na dachu pojazdu nie ma odpowiednio silnej strugi wiatru, zatem błędne ustawienie. Tam strug nie ma. Ale sama idea wykorzystania siły wiatru do produkcji energii w czasie jazdy jest słuszna oraz potwierdzona w testach. Stuprocentowe udane projekty były zrealizowane w General Motors. Pierwszy w 1952 roku, kolejny w 1989 roku, a następnie w 2000 roku. Niestety najważniejsze detale, czyli rodzaj zastosowanych prądnic, zostały utajnione. Dużo wiemy na temat zastosowanych turbin, metod zmuszania strug do pracy, lokacja turbin, czyli w których miejscach je umieszczono, to wiemy, ale jakie uzyskiwali obroty turbin na minutę, jaka była transmisja z turbin na dynama, jakie dynama, to już jest tajemnicą projektów do dziś, ale wiemy, że im się udało to zrobić perfekcyjnie. Inni próbowali powtórzyć te projekty, ale nie udawało im się uzyskiwać takiej ilości energii, aby dopływ tej energii był w czasie rzeczywistym, czyli 1 do 1, co nie znaczy, że to się komuś za chwilę nie uda. Z pewnością były stosowane w układzie energetycznym inwertery, to już wiemy. Jaka była rola inwerterów, możemy tylko się domyślać. Mój projekt dla Modeka jest podobny, ale ja nie znam modelu dynama, które byłoby odpowiednio skuteczne, ja takiej prądnicy nie znam. Ale mamy już wiedzę na temat dynama Stark 1, Stark 2 oraz Stark 3 i to nam pozwala na planowanie wykorzystania kinetyki wiatru, ale jako energię początkową, czyli mowa o potęgowaniu energii, o czym wiele razy mówiłem, więc jest wielka szansa na sukces. Teraz pozostaje wrócić do projektu i spróbować raz jeszcze, ale w inny sposób. Nie ma dyskusji, czy można produkować prąd do baterii w czasie jazdy wykorzystując turbiny wiatrowe, czopowe, stożkowe, jest wiele rodzajów. Tutaj wiadomo, że to działa i każdy może się o tym sam przekonać. Sęk w tym, że do tego potrzebne jest dynamo, a montowane turbiny nie mają przecież dużych średnic wirników, więc dynamo powinno wtedy być dopasowane do gabarytów turbiny. Zatem nie będzie to dynamo dużych rozmiarów, co jest oczywiste, więc i skuteczność takiej prądnicy nie będzie wysoka. Tak zakładam, posiłkując się własnym doświadczeniem nabytym podczas testów. Jak zatem wykorzystać energię początkową do spotęgowania jej na taki poziom skuteczności, aby był satysfakcjonujący? No cóż, ja już to wiem. Opisałem mój projekt w magazynach Polski Technik Wynalazca. W nowej edycji do tej lektury odsyłam, o ile Was to interesuje. Ale najważniejsze pytanie jest takie.
A jak wy byście wykorzystali taki model produkcji energii dla baterii głównej elektryka, korzystając z takiej kinetyki? Ciekawe, jakie są wasze opinie, pomysły, oczekuję w komentarzach. Niebawem przedstawię całą serię materiałów na temat projektu Modeka, zatem polecam wam to, co będzie niebawem na moim kanale. Koledzy, nie ma innego pomysłu dla elektryków, jak własna produkcja własnej energii podczas jazdy. Zatem teraz niech każdy pomyśli, jak to skutecznie zrobić, a te ilustracje to tylko prymitywne przedstawienie samej idei, czyli wiemy, w którym kierunku, a teraz musimy to tylko usprawnić. Dziękuję za obejrzenie tego materiału, zachęcam do komentowania, przedstawiania własnych pomysłów. Proszę o lajki, subskrypcje, linkowanie moich filmów na wasze profile społecznościowe oraz proszę o wsparcie kanału poprzez PayPal i zachęcam do nabycia naszych magazynów Polski Technik Wynalazca.